Witajcie, szanowni państwo. Niechaj kolory tęczy ujrzą światło dzienne, nawet w nocy. Chcieliśmy wam coś pokazać dzisiaj, gdyż każdy z was korzysta z internetu. Każdy z was, nawet ty, Jacek, i ty, Zosia, też korzystacie z internetu. I co? Czy nigdy nie zdarzyło wam się znaleźć czegoś najgorszego? Jest niedobrze! Niedobrze! Internet przemówił. Internet przemówił. On jest z nami. Moc najgorzej udzieliła się. Stała się już plagą, stała się wirusem, który infekuje nie tylko internet, ale wasze mózgi. Wasze mózgi, wasze głowy, wasze Facebooki, wasze gadu-gadu i inne portale, poczty głosowe i te ciche są zainfekowane. Jest niedobrze.